Cześć, witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać zadania legendarne oraz zadania epickie tygodnia dziesiątego w Fortnite. Aby wykonać pierwszy etap zadania legendarnego, wystarczy, tak jak w poprzednich tygodniach, podejść do jednej z zaznaczonych na mapie budek telefonicznych, by odebrać rozkazy od Slone. Aby wykonać drugi etap, trzeba zadać obrażenia w strefie o obniżonej grawitacji w siorbanych szuwarach. Można spróbować na naparzance. Aby wykonać trzeci etap, wystarczy podnieść chwytotron, który można znaleźć na przykład w skrzyniach. Aby wykonać czwarty etap, należy umieścić kamery w trzech różnych lokacjach. Kamery możemy znaleźć na przykład w sklepowej sadybie, na górce przy żółtym domku, przy drzewach nieopodal drogi prowadzącej do kociego kącika oraz po drugiej stronie miejscówki, za budynkiem, przy którym można spotkać abstrakta. W zalewie zastoju, na górce przy wjeździe. W gasnących gajach, również na górce przy wjeździe, od strony kociego kącika. Na górce przy wjeździe do paskudnej przystani. Lub w kościanych krańcach. Tutaj oraz po drugiej stronie za stacją benzynową. Aby wykonać piąty etap, wystarczy zerknąć na mapę, wybrać jeden z porywaczy i go odwiedzić. Natomiast, aby wykonać szósty etap, musimy dać się porwać na statek matkę i odwiedzić tam porwaną fabrykę ścierbanych szuwarów. Aby wykonać pierwsze epickie zadanie, należy użyć chwytotrona lub promienia U F O, by dostarczyć traktor na farmę siewcy. U F O znajdziemy na przykład w budynku kukurydzianego kompleksu lub pod zielonym mostem z prawej strony kukurydzianego kompleksu. Natomiast duża liczba traktorów jest oczywiście w kukurydzianym kompleksie. Wystarczy podnieść jeden z nich i dostarczyć go na farmę. Aby wykonać drugie zadanie, trzeba pokonać dwieście metrów używając nadmuchiwanego byka. Można go znaleźć w skrzyniach lub kupić za złoto u Ricka Sancheza. Kolejne zadanie jest bardzo proste i aby je wykonać, wystarczy odwiedzić wieże strażnicze, których lokalizacje zaznaczone są na mapie. Aby wykonać następne zadanie, musimy złowić broń. Myślę, że to zadanie nikomu nie sprawi trudności.
Musimy również przetrwać dwustu przeciwników. Polecam solo, duo, trio lub składy. I oczywiście nie dajcie się zbyt szybko zabić. Oprócz tego należy zlikwidować przeciwnika z bliskiej odległości. Polecam naparzankę. Natomiast, aby wykonać ostatnie zadanie, trzeba zadać pięćdziesiąt obrażeń doktor Slone. Znajdziemy ją w podziemiach kukurydzianego kompleksu. Powodzenia! Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki! Cześć!